Widzowie, dziś, no, ale fajny początek odcinka, widzowie. Już każdy chce mnie zaatakować. I w ogóle hejka, widzowie, z tej strony Xkebabik 320. I pytacie, ej, możecie mnie jeszcze czasem Gabcio 3008 nazywać, ale ja się pytam, po co, w sensie ja się pytam, pytacie się, po co zmieniłeś nazwę? Bo będę nagrywał Robloxa częściej. Ogólnie Brawl Starsa, jak będę miał dużo gemów, to też chyba nazwę zmienię na taką Xkebabik podłoga, a zresztą widzę. I tak dziś gramy w Ukraść Brainrot. Pytacie, czemu znowu w to? Bo tak. Ech. Muszę zdobyć coś dobrego, bo mam za słabe brainroty. No i coś ciekawszego? No nie. No. <laughs> Nie, ja nie wytrzymam. Ja cię widzę, Emilka. <gasps> Burbaloni Luli. Nie pytajcie.
Burbaloni Luli Loli.
Ty słaba. No. Po co ty taki? Ej, dobra. Pacam nią, pacam nią. Ja nie mogę jej pacnąć. Dobra, Essa. Lecę. A no to jest mój na chwilę. Tak? Najlepszy? No tak. Ale prawie jest taki se. A sprzedajemy tego bry... Albo dobra, robię konkurs. Jesteście pewnie słabi. W sensie, ja nie mówię, że jesteście już tak o słabi, tylko mówię, jak macie drugie konto, albo chcecie dać na przykład swojemu bratu, robię konkurs. O Bry Bry Patapima. Albo nie, stop, od nowa, od nowa widzę. Robię konkurs o Burbaloni Luli Loli, a w gratisie, jak ktoś mnie subskrybuje, może dostać bry bry patapim bry bry, ale koniec takiego po prostu głupiego gadania z gramy. Ogólnie mogę zrobić... <gasps> Chciałem powiedzieć przerwę, ale mogę zrobić rebirfa. No to widzowie, zdobędę jakieś brainroty i wtedy wam pokażę. A i konkurs będzie na niestety coś innego, może jakimś cudem niemożliwym pewnie zdobędę te brainroty, co obiecywałem wam. Więc no. Jeszcze ostatni raz, ostatni, jedyny raz biorę z nich kasę. Pewnie nie jedyny, bo jeszcze pewnie ukradnę. Dobra, więc... Uuu. Uuu. Albo wiecie co? Widzowie, muszę pierw to rozdać.
Trippi Troppi.
Albo, no nie, no muszę zrobić bebirfa. Ja to nazywam takim moim ulubionym kolegą Bebirf, czyli Bebirfa. No to ten Bebirfa zrobię. No dobra, dla was może się to nie spodobać. Napiszcie w komentarzach, albo przynajmniej na shortsach, czy wam się to podoba. Ja ogólnie napiszę wam, że jest nowy filmik. Polecam wam obejrzeć. Pewnie nikt nie odpisze, ale no.
Ech, no zawsze trzeba. A może ktoś będzie moim fanem. Będzie.
Nubini Pizzanini.
To. Jak coś, to od razu możecie pisać do mnie w komentarzach. I nagle idzie najlepszy brainrot, taki słabszy, ale ja... Dobra, kupuję. Kebabini, bombardini. No, ona ode mnie chce. Nie no, już ogarnę się trochę. Gdzie ja nią wybombiłem? Kto kradnie Nubini Pizzanini? Nie, nie ma kradnięcia, nie ma. A może? A może to i lepiej. I nagle Tung Tung Sahur. Ja tymczasem jak głupek nie kupiłem tego Tung Tung Sahura. A może? Nie wiem, dobra. Napiszcie, czy mnie lubicie, czy nie. No nie mogę tego Tung Tung Sahur. Dobra, widzowie, robię rebirtha i... No co? No i czekajcie. Widzowie, już jestem i patrzcie, co mam. Tung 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 Sahur.
Tung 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 Sahur.
Czyli możemy robić rebirtha, czyli rebirtha. No i no. Idzie do nas, a my już robimy, klikamy to. Wstaniemy. Nie wiem, dobra. Pewnie nikt tego nie zobaczy i nie będzie chciał. To później zrobię konkurs Trick, Track, Barbą. I się pytacie, czemu tak? Mówisz, czemu? Może zobaczy. No nie podejrzewam tego.
Ballerina Cappuccina.
Cappuccino. Napiszemy coś. Mogę. Coś? Nie wiem, czy mnie pacnie. Odpiszę albo nie, albo mnie pacnie, czyli tym bardziej nie. Ciekawe, co będzie, jak napiszę tak. Czy będę mógł. Nie sprzedawaj! No weź, ja chcę! Nie! Daj, daj to! Daj to! Daj! No nie! Czekaj, ja chcę... I do niego pasy. Widzowie, będziemy się klepać. Dobra, biego na solo, biego na solo. Kawałku wirtuozo i uciekamy.
Cavallo Virtuoso.
Widzicie? O! Dobra, widzowie, teraz się modlić, żeby jakiś bacon mnie nie pacnął. Widzowie, patrzcie to. Na pewno, no na pewno. Ukradliśmy kawalko wirtuozo. Widzieliście to? Tego polecam nie subskrybować. Mogę wam taką pomoc doradzić. Oczywiście jak będziecie serio mieli jakieś battle, to na przykład macie Udin Dinduna, tylko bardziej sobie takiego awka robicie i stracicie go, no to pytajcie mnie, mogę wam dać kawałko wirtuozo. A robię konkurs na sekreta. Nie no, żartuję, widzowie.
Nawet nie robię konkursu, powiem wam. Mogę robić konkurs na tego Salamino Pego.
Salamino Penguino.
O! Balerina ma.
Ballerina Cappuccina.
Zrobić na Pipi Kiwi.
Pipi Kiwi.
Zrobić na
Liri Lila Lila.
Mogę zrobić na Trick Barabum.
Trick Track Badaboom.
Mogę zrobić na
Tata Tata Sahur.
Mogę zrobić jeszcze na Czyli Team Cheese'a.
Tim Cheese.
Mogę zrobić na Świnę Bombardinę.
Spinina Bombardino.
Mogę zrobić jeszcze na
Talpa di Ferro.
Talpa di Ferro. Zrobić na kolej. Żartuję, widzowie, trochę mnie... Ale... Trochę mnie powaliło, ale zrobię na te dwa brainroty, na Salamino Pinguino. Zrobię konkurs też na. Chyba się ucieszycie. Ballerina cappuccina, cappuccina, a bry, bry, patapim. Ja też tylko śpiewam. Czekajcie, ile ten goryl? Ile ten goryl? Czekajcie. Nie zbieram? Nie, będę miał tylko milion. Takiego goryla bym chciał.
Perochello Lemonchello.
Okej, trzyma bazę tu otwartą. Krzysztosia. Dobra. I bierzemy kawałek wirtuozo niej.
Cavallo Virtuoso.
Ej.
Chimpanzini Bananini.
Widzieliście? No teraz to tym bardziej polecam mnie subskrybować. Teraz to bardziej. Tylko neta nie ma. Ja mam, widzowie, ja mam legal neta.
Cavallo Virtuoso.
No i kolejny kalwarto virtuoso. No łatwo. Ona nie ma internetu. Ja nią okradam.
Bobrito. Strawberry Flamingelli.
Jakiś Natanowski dołączył. Czekaj. Dobra, nie, idę zamknąć bazę. A widzicie, widzowie, że dlatego polecam mnie subskrybować. Zrobiliśmy w tym filmiku Rebirfa.
Pizzanini.
Mogę zrobić nawet dwa. Dobra. Meka Ambalabu. Idę to kupię but.
Boneca Ambalabu.
Pewnie.
Nubini Pizzanini.
Będzie trzeba czekać długo.
Nubini Pizzanini.
Czekajcie! Czekaj, zrobię to. Zrobię to. Nie, no dobra. Dam mu spokój. Już taki to ja nie jestem. Widzowie. Taki podobny filmik. Dwa rebirthy na tym.
Brr Brr Patapim.
No i dobra. A poczekać, może jeszcze jeden typek okradnięty.
No i esa, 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 widzowie. Kradnij mu, dobra, nie no, za późno. No i widzowie, co? Patrzcie. Skoczę i brainrot zrobiony. I mamy drugie piętro! Ej, no co, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, więc bye!